In India, it's said to be the poorest country.
India jest, ma być tym, ma być tym niby naj, uważana jest za
Uważana jest.
Najbiedniejszy kraj.
najbiedniejszy kraj.
How come I find so many millionaires there?
Dlaczego ja tam widzę tak wielu milionerów?
I must be looking in the right places.
Muszę patrzeć po prostu, w, po, muszę, na, na pewno patrzę w, we właściwe miejsca.
And I ask them for money to share with those who need it.
Ja ich proszę o pieniądze, żeby dzielili je z tymi, którzy potrzebują.
If I ask for money, it has to empower the next person.
Jeżeli proszę o pieniądze, musi to w jakiś sposób e, e, dawać, e, dawać moc, wzmacniać innych ludzi.
So I give it to men and women,
Ja je daję mężczyznom i kobietom,
and that's pretty big, big in India for women to have money to set up their own company.
szczególnie kobietom, po to, żeby za- zakładały swoje firmy.
And from there they employ others, and everybody has more self-belief, more self-love, and more self-trust.
I one w ten sposób mogą, mogą innych zatrudniać i w ten sposób ludzie mają więcej wiary w siebie, zaufania do siebie i y, y, miłości do siebie.
And that is equality.
I na tym polega równość.
I don't know why people trust me with their money, but they do.
Nie wiem, dlaczego ludzie y, y, powierzają mi swoje pieniądze, dają mi swoje pieniądze, ale robią to.
I know when I was very young, I heard the words, you have a gift to help others.
Wiem, że jak byłam bardzo młoda, usłyszałam takie słowa: masz talent pomagania innym.
Use the gift, never abuse it.
Używaj tego talentu, ale używaj go dobrze.
I heard it.
Tak, tak usłyszałam.
And I never would.
I nigdy tego nie będę robić.
It's too precious.
Nigdy nie będę, nigdy nie będę źle tego używać, bo jest to zbyt cenny dar.
Yes. So there's plenty of money in the world, don't worry.
Jest bardzo dużo pieniędzy na świecie, nie martwcie się.
I have never have a need for money.
Nigdy nie miałam potrzeby pieniędzy.
I come into any country in the world, I do not declare myself to any authority.
Ja przyjeżdżam do jakiegokolwiek kraju na świecie, nie zgłaszam się do żadnej instytucji.
I work, money comes,
Pracuję, pieniądze przychodzą
and it stays in the country where I made it.
i zostają te pieniądze w tym kraju, której, w którym je zarobiłam.
I don't believe I have the right to take money out of any country.
Nie mam, nie wierzę, żebym miała, nie uważam, żebym miała prawo zabierać pieniądze z jakiegokolwiek kraju.
I don't want to help banks.
Ja nie pomagam bankom.
If I have zlotys, I have to change them to dollars.
Jak mam złotówki, muszę je zmienić na dolary.
I got to go and pay for the privilege of doing that.
Muszę płacić za przywilej, żeby to zrobić.
I'd just rather leave it here.
Raczej wolę te pieniądze zostawić tutaj.
That's what it's for.
Po to są.
I don't want money, I don't need money.
Nie chcę pieniędzy, nie potrzebuję pieniędzy.
But a lot of people can be empowered by money.
Wiele ludzi można wzmocnić tymi pieniędzmi.
Empowered to believe in themselves.
Wzmocnić tak, żeby wierzyli w siebie.
What else?
Co jeszcze?
No a właśnie odnośnie pieniędzy, mną targają takie sprzeczne uczucia. Z jednej strony ich nie mam, a z drugiej strony e, dają e, jakieś, no być może złudne poczucie mm, bezpieczeństwa.
Nima.
Moje przekonanie jest takie, że one są złe i tak myślę, że dlatego ich nie mam.
He, he has um, some uh, problems connected with money because on the one hand he doesn't have it. On the other hand he believes it is not good. So maybe that's why he doesn't have it. But uh, in uh, many people believe that uh, money makes you more secure.
Okay. So the first words you said were, I don't have any money.
Więc uh, po, po pierwsze powiedziałeś, że nie mam, nie mam pieniędzy.
So that's the reality you will create.
To jest rzeczywistość, którą tworzysz.
The second thing you said was, you think it's bad.
Drugą rzeczą, którą powiedziałeś, to to, że, że uważasz, że pieniądze są złe.
Why is it bad?
Dlaczego one są złe?
E, uważam, że z samego faktu, że istnieją, e, biorą się, jeżeli nie wszystkie, to większość problemów na tym świecie.
He believes that the fact that money exists creates most of the problems in the world.
Okay, it does exist. So we need to have the wisdom to use it wisely.
Pieniądze istnieją, a więc my powinniśmy mieć e, taką mądrość, żeby używać ich e, rozsądnie.
We can say it is the root of all evil, like the song does.
Możemy powiedzieć, mowi, możemy powiedzieć, że e, pieniądz jest e, korzeniem wszelkiego zła,
Or we can say it exists and I will use it wisely.
ale też możemy powiedzieć, pieniądze istnieją i będę ich używał mądrze.
And we will stop saying I have no money.
I wtedy przestaniemy mówić, nie mam pieniędzy.
And we will stop saying I have too much money.
Ale też przestaniemy mówić, mam za dużo pieniędzy.
Because too much means you need to, time to share.
Ponieważ za dużo oznacza, że nadszedł czas, żeby się podzielić.
Mhm. Y, Mary, a jak sobie radzisz, skoro tak nie myślisz o pieniądzach? Ja bym prosiła o tłumaczenie, żebyśmy się nie pogubili.
Mm-hmm. So how do you manage if you don't think about money?
Bo wierzysz, że zawsze będziesz je miała, tak to rozumiem.
Uh, she understands that you believe that you will always have money.
Yep.
Mhm.
And I have.
Y, y, Z planowaniem i wydawaniem tych pieniędzy, bo rozumiem, że podróże kosztują.
How do you manage with planning and spending money, because traveling costs?
Uh-huh.
Mhm.
When I have guidance, you are to travel.
Kiedy przychodzi do mnie taka wskazówka, że mam podróżować,
I have a telephone call
mam też, dostaję też telefon
from a person who, ha- who was a millionaire in Australia.
od osoby, która była milionerem w Australii.
Nobody tells her, nobody can tell her because nobody knows who she is.
Nikt nie wie, kim ona jest.
She rings me, she said, so you're traveling now?
Ona do mnie dzwoni i mówi, a więc chcesz teraz podróżować?
Please give me the name of the person who's doing your travel.
Proszę, podaj mi nazwisko osoby, która organizuje twoją podróż.
And that's what I do.
I to robię.
She insists we travel business class.
I ona, ta, ta osoba upiera się przy tym, żeby, żebyśmy podróżowali pierwszą klasą.
I didn't tell her, nobody told her except her heart. Mary's traveling.
Nikt jej nie powiedział, ja tego jej nie powiedziałam. Powiedziało to jej jej serce. Mary podróżuje.
Within, within two hours of having guidance, she rings me.
Dwie godziny po tym, jak ja mam takie przesłanie, ona do mnie dzwoni.
So you're traveling again, she says.
A więc znowu podróżujesz.
Mam drugie pytanie. Nigdy nie kupiłaś biletu na samolot?
So you never actually bought a ticket for, for
Osobiście.
No, no.
personally? Nigdy.
I've never had to buy a, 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 a ticket personally. It's always been bought for us.
Nigdy nie, nigdy nie musiałam kupować biletu osobiście. Bilety zostały dla nas kupowane.
That's why I live in gratitude.
I dlatego żyję we wdzięczności.
That's why.
Dlatego.
Ja mam pytanie o pomaganie. E, Jak to się ma do, naszej, do naszych przeżyć, karmy? Że mamy, są osoby, które mają coś przeżyć, tak? Ja zawsze mam taki problem z tym właśnie, z tą granicą pomagania.
I always have problems, she says, with the boundaries of helping. How is it connected with people's karma, people's need to experience something? Where are the limits, the boundaries of helping?
There are no limits to love.
Nie ma granic miłości.
I mean money, yes? Love.
Oh, you mean money?
Ja rozumiem, że pomoc.
A!
Oh, to helping people with money.
For instance, something like this, mat- material.
Okay.
Że,
Okay.
The only boundary you said is, does this money empower them?
Jedyną granicą jest takie pytanie, czy te pieniądze kogoś wzmocnią.
To come into their power.
Tak, żeby ta osoba mogła przyjść, dojść do swojej mocy.
And never ask you again for money.
I nigdy później nie prosiła ciebie znowu o pomoc.
Or anybody else.
Pieniężną, ani też kogoś innego.
They begin to manifest their own.
Bo będzie, będą manifestowali swoją własną moc.
Czyli dawać na wędkę, a nie na rybę?
So we should give a fishing line, not fish.
Fishing rod.
To teach, actually we should teach How to fish, not to give the fish.
fishing rod.
In a way.
W pewien sposób tak. W pewien sposób tak.
It's a bit limited.
Ale tak, ja rozumiałam.
<coughs> That love is a bit limited.
To jest trochę ograniczona, ograniczona metafora.
Mhm. Ja,
Ja mam pytanie, faktycznie bardzo konkretne. Powiedzmy, ktoś pije, nie ma na alkohol, bo stracił pracę, chce pieniądze na alkohol, co by, co by Mary zrobiła w takim? Czy dałaby pieniądze na komuś, kto nie ma na alkohol, nie ma na jedzenie, a generalnie daje się mu pieniądze, a on je prze, że tak powiem, przepija. Czy to jest też miłość
Ale prosi na przykład na jedzenie, prawda?
Okay.
Tak, tak.
What about someone who is alcoholic, who is uh, jobless, who asks you for money, and you give him or her the money, and the person buys booze, buys uh, drink?
Is that not a, is that not a silly question?
Czy to nie jest głupie pytanie?
You know the person, you know the person drinks.
Maybe. Yes.
Wiesz,
You know the person's jobless. How are you helping him to empower himself by giving him money to buy more alcohol? How does
wiesz, wiesz, że ta osoba pije, wiesz, że ta osoba nie ma pracy. W jaki, w, jak, w jaki sposób wzmacniasz tę osobę, skoro wiesz, że dajesz wtedy pieniądze na alkohol?
Znaczy, nie, nie to chciałam chyba powiedzieć.
Ja chyba nie o to pytałam.
Ona się, ona się pyta, czy Mary by dała pieniądze.
Would you, the question was, would you give that person money?
My answer is the same.
Moja odpowiedź jest taka sama.
Will that empower that being in any way?
Czy ta, moje pytanie jest takie, czy, czy to wzmocni tę osobę w jakikolwiek sposób?
No. Nie.
My belief is not.
Moim, wierzę, że nie.
So I have to go with what my heart is telling me.
Więc muszę iść za tym, co mówi mi moje serce.
Okej.
Okay. Okay.
O, mhm, ale pójdziemy dalej.
Nie, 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 nie. Dalej, dalej.
Osoba, załóżmy taka sytuacja, ja podchodzę tak do tego, myślę, że jeżeli osoba, wiem, że przepije te pieniądze, ale prosi o pieniądze na chleb, to dam jedzenie i wtedy się czuję dobrze i nie mam wyrzutów sumienia, nie czuję się naciągnięta. Mam nadzieję, że nakarmiłam tą osobę. Jeżeli upiera się przy pieniądzach, to niech wykona jakąś pracę, żeby te pieniądze mogła dostać. Wiem, że jej nie odtrącam wtedy. Tak jest w moim myśleniu. Tak, żeby mi było dobrze, nie? Żebym się z tym dobrze czuła. Bo tak, pomagajmy, ale nie czujmy się wykorzystani. Chyba o to tu chodzi, nie?
No, też, też, to jest następny cień
Też. Mhm. Też.
Her,
tego pytania.
Żebyśmy nie zabierali doświadczeń.
her, her line of thinking is
Ale już dostałam odpowiedź od Mary.
Bo to jest karma,
that if the person asks
Po prostu trzeba słuchać swojego serca.
Bo tworzymy
Odpowiadamy.
for money and you know the person she will give that person food.
tutaj karmę w tym momencie. Nie tylko przychodzimy z karmą.
Absolutely.
And in this way she will not feel also abused by that person. And if she doesn't, and if he insists on money, she'll ask him to make some work, some job for that money.
That's good. It's exchange.
To jest wymiana.
Yeah, I like that very much. I like that very much.
To mi się podoba.
Yep. And in, in India, when children come and beg,
A ja mam pytanie, czy...
I w Indiach, jak dzieci przychodzą i żebrają,
you never give them money. You give them food.
e, nigdy nie, dawa, nie daje im pieniędzy, daje się im jedzenie.
And you, you sit down with them while they eat it.
I siedzi się z nimi, kiedy one jedzą, kiedy one jedzą.
Because they're the bottom, the ones that beg at the bottom. There's about ten standing behind them.
Ponieważ one, te dzieci są na samym dnie, za nimi jest jakby dziesięć jeszcze osób.
Mm.
So you sit down with them and let them eat their fruit.
A więc zostajecie z nimi i patrzycie, że to oni zjadają, one, te dzieci zjadają to jedzonko.
Yeah. What else? What else?
Ja chciałam się zapytać, y, co Mary myśli o karmie, bo jakby o karmie, czyli o prawie przyczyny i skutku, no bo ja też jakby jest mowa o tym, że już nie ma karmy, a kiedyś była
Nie ma karmy.
What,
mowa, że jest.
Ale jak w ogóle jej nie ma,
what do you think about
Tak, zamknęła się,
czy szczątkowo
karma?
nie.
istnieje?
Karma being the law of cause and effect.
Dlaczego jak mogła, bo taka myśl.
It's finished.
To się skończyło.
And it was a belief system that brought it into being in the first place.
Y, I to był system, sorry, it was a belief system.
A belief system that brought it into being in the first place.
I przede wszystkim to, to że karma istniała, to, to, się, to się wiązało z, z rodzajem wierzenia.
It has been used and abused.
I zostało to wierzenie używane i nadużywane.
It's all right if I treat you badly because you did last time.
Jest w porządku, że ja cię źle traktuję, ponieważ W poprzednim wcieleniu to tym.
I'm glad it's finished.
Dobrze, że to prawo już nie działa.
I'm glad all the old stuff is finished.
Bardzo się cieszę, że całe te stare, te wszystkie stare rzeczy się już kończą.
The belief that babies came into Catholic religion already with a mark on them.
Ten, to przekonanie, że dzieci na przykład w religii katolickiej przychodzą na świat już z grzechem pierworodnym
And you had to have them baptized.
i musimy je chrzcić.
If you know how many women I have met thirty or more years who still live in regret that their baby wasn't baptized.
Spotkałam wiele kobiet, które mają trzydzieści i więcej lat, które żyją z taką, z takim, z poczuciem winy, że ich dziecko nie zostało ochrzczone.
Because there was a practice, if the mother gave birth, the, the baby was dead and the mother was sick and not able to be talked to, the baby was buried without anybody's permission.
Mhm. Bo na przykład jak dziecko się rodziło martwe, a matka była chora, to dziecko grzebano.
The hospital,
Bez, bez pytania o niczyją zgodę.
the, the hospital had a cemetery, and that's where the babies went.
Przy, przy szpitalu był cmentarz i tam właśnie to dziecko zostało pogrzebane.
So you got this woman crying, my baby's gone to hell.
Więc ta kobieta wtedy płacze, bo moje dziecko poszło do piekła.
And thirty years later, still there, my baby's gone to hell.
I trzydzieści lat później ta kobieta ma to samo przekonanie. Moje dziecko poszło do piekła.
Who gave us the right to impose such things on one another? Who gave us that right?
Kto nam dał prawo, żeby na, narzucać takie rzeczy na, na siebie?
Human beings
Ludzie, ludzie, ludzie.
stepped out of their light, that's all.
Ludzie, którzy zeszli ze swojego światła.
Now we are going to create another reality
Teraz będziemy tworzyć inną rzeczywistość.
without hierarchy,
Bez hierarchii.
equality.
Równość.
Is it not time?
Czy nie jest, nie jest to już czas?
Tak jest.
Ja mam do Mary jeszcze pytanie. Czy głos serca dla niej to znaczy to samo, co głos sumienia? Czy to jest...
The, the question is, is the voice of heart to you the same as the voice of conscience?
I believe so.
Tak myślę, tak uważam.
I believe so. Mm-hmm.
When I feel that word conscious, it is just knowing who you are really and living that belief of knowing who you are. Same as heart speak, the same.
Kiedy myślę o, o, o słowie sumienie, to jest, y, mam na myśli życie tak, kim naprawdę jesteśmy. I dla mnie to jest podobne do głosu serca.
Mm.
To jest to samo.
Living, living your truth, that's it.
Życie swoją prawdę.
In every situation.
W każdej sytuacji.
Make it so now.
I zróbcie to teraz.
If you're working where you're not totally fulfilled, walk away, please do it now.
Kiedy, jeżeli pracujecie i nie czujecie się, nie czujecie satysfakcji, odejdźcie od tej pracy.
If you're living in a place where you feel you're not meant to be, listen to your heart. Have the courage to walk away.
Jeżeli mieszkacie w miejscu i czujecie, że to nie jest miejsce dla was, miej, miejcie odwagę, żeby odejść z tego miejsca.
The more you live your truth, the less fear will appear in your life.
Im bardziej żyjecie swoją prawdą, tym mniej strachu się będzie pojawiało w waszym życiu.
Until finally, there is no fear, there is only love.
Aż w końcu nie będzie żadnego strachu, tylko miłość.
Tak jest. I believe that when we reach out for something like Jesus and believe Jesus is there and not here, we put a guru in our lives.
Uważam, że na przykład jeżeli sięgamy do kogoś typu Jezus i wierzymy, że ten Jezus jest tam, a nie w moim sercu, to w naszym, na, do naszego życia wkrada się taki guru.
So we pray to Jesus.
Modlimy się do Jezusa.
He's up there, he's our guru.
On jest tam w górze, On jest naszym guru.
Nothing changes. Get away, Jesus. Come on, Sai Baba.
Nic się nie zmienia, a więc do widzenia, Jezus. W takim razie witamy Sai Babę.
When is it we begin to believe that we are, we are our wisdom?
Kiedy to się dzieje, że my zaczynamy wierzyć, że to my jesteśmy naszą mądrością?
We are our guru.
Mhm.
Jesteśmy naszym własnym guru.
When your heart is clear and your mind is open and empty, then you are in your own power.
Jeżeli twoje serce jest czyste, a twoja, twój umysł jest pusty i otwarty, wtedy jesteś w swojej mocy.
And I do not believe in offering anybody something outside of themselves to find themselves. I cannot do it, I cannot believe in it.
I nie wierzę w oferowanie komuś co, czegokolwiek poza nimi samymi, żeby ich uzdrowiało.
Nie wierzę w to, nie robię tego.
I truly believe that everybody has their own wisdom.
Naprawdę wierzę, że każdy ma swoją własną mądrość.
And I don't care if the scientist is a Nobel Prize winner or what. I have gone beyond believing in scientists because of what they have created in the world.
I nie obchodzi mi, że jakiś naukowiec ma Nagrodę Nobla, czy, czy też jej nie ma. Nie wierzę w naukowców, kiedy patrzę na to, co stworzyli na tym świecie.
I believe scientists step out of their light.
Uważam, że naukowcy odeszli od swojego światła.
And when they do that, they don't serve the people.
A kiedy to robią, przestają wtedy służyć ludziom.
They can use a lot of big words to baffle people.
Oni mogą używać bardzo wiele wielkich słów, żeby oszołomić ludzi.
And I say, keep it simple.
A ja powiadam, e, zostańmy przy prostocie.
I know many intelligent beings in the world,
Znam wiele in- inteligentnych stworzeń na tej ziemi,
but they come through their heart.
ale oni e, e, działają przez serce.
So that intelligence impresses me.
Ta tego typu inteligencja e, mnie przyciąga.
It's when it's totally in the mind that it doesn't touch me.
Jeżeli taka inteligencja jest jedynie w umyśle, ona mnie nie dotyka.
I'm too simple.
Jestem za prosta.
Mam takie pytanie, czy chciałbym usłyszeć zdanie Mary, co ona sądzi o tym, czy zadawanie sobie pytania, dlaczego jestem tutaj, jest dobrym pytaniem.
What, what is your belief? Do you think that asking yourself a question, why am I here, is the right question? Why am I here?
That was a question of the old.
To jest pytanie ze starych czasów.
You're here to live a mission and you know it. That's why you asked the question.
Jesteś, jesteś tutaj, żeby jakąś misję spełnić i wiesz o tym. Dlatego też zadałeś to pytanie.
Everybody needs to fulfill their mission now,
Każdy teraz potrzebuje wypełnić swoją misję.
whatever it is.
Jak, jakakolwiek to jest misja.
twenty twelve is that year now.
dwa tysiące dwunasty to teraz jest ten rok.
What am I? Who am I? Why am I?
Kim jestem, dlaczego jestem, czym jestem.
I am light and I am love.
Jestem e, światłem, jestem miłością.
More you need not know.
Więcej nie potrzebujemy wiedzieć.
If you know that, you will see what you are meant to do and what contract you're meant to do.
Jak to wiesz,
For twenty twelve.
będziesz wiedział, po co tu jesteś i jaka jest twoja misja na ten rok.
Once you have committed to that contract, It will disappear.
What do you mean contract?
Contract. We all make contracts when we come into this world.
A, tak. Więc jak już raz ta, tą umowę zaakceptujesz, ona jakby zniknie.
You remember the contract and it disappears.
Jak będziesz,
Przypomnisz sobie.
przypomnisz sobie tę umowę, ona zniknie.
So you're left knowing I live in the now and I create in the now, my reality.
Więc będziesz żył i wiedział, że żyję teraz i teraz tworzę moją rzeczywistość.
And now, according to Alex, it's...
Tak. I teraz już jest czas.
So I'd like to thank Sylvia.
Chciałabym e, podziękować Sylwii
I'd like to thank Patricia for offering, for giving us her home.
Dziękuję wam, że przyszliście.
i Patrycji, żeby da, że da, dały swój dom.
Too much? Please, for the clap.
Dla mnie tak. Dziękuję pomocnikom pomoc
Alex for coming and doing. Alex for playing.
i Aleksowi
And for each and every one of you for coming, for sharing your love, for sharing your light.
i każdemu z was z osobna za to, że tutaj przybyliście, że y, dzieliliście ze mną swoje życie i swoje światło.
If you carry anything away from here tonight, carry the belief that you need to shine and keep shining, please.
Jeżeli coś z tego wyniesiecie dzisiaj, to chciałabym, żebyście wynieśli y, przekonanie, że y, możecie świecić i dalej świecić.
Please. Thank you very much.
Dziękuję.
Thank you.
Dziękujemy.
Dziękuję.